I siema, no i dzisiaj witamy w czwartym odcinku z Anteną Korbeckim. No i właśnie dzisiaj mamy pełne skupienie. <laughs> Auć! No, no. Eł. Ten Colt. O dobra, zabijesz Colta. Zabijesz Colta, nieźle. Dobra. Siema. Antek, dajesz, porąbiesz. Albo lepiej uciekasz. Lepiej ci wychodzi uciekanie. Jak jesteś skupiony, to w ogóle się nie odzywa. Ping. Dobra, Antek, gram teraz. Frank nie żyje. Auć! A ty żyjesz? Ile masz power cubesów? 5. Dobra, bierz te power cube szybko, bo mam mało HP. Dobra, dzięki. Traf go. Ulecz się lepiej. Dobrze. Mamy przewagę, mamy więcej cubów. A jednak ty masz więcej niż ja. Starcie wielkie w ogóle jest. Wielkie starcie. Colt nie żyje. I na S. Win. Antek.
Co?
No myślałam, że już wcale się nie odzywasz. Jeszcze 3 rundy, widzowie. Musimy to dobić dzisiaj w czwartej części. Ej, nowe w sklepie. A, pakiet poziomu 35 to nic.
Ale teraz, ale musiałem tak się skupić, nie?
Co mówiłeś?
Musiałem tak się skupić.
Że się w ogóle nie odzywasz. No co on powiedział, że musi się skupić? Ej, pomożesz mi z tą skrzynią? Albo dobra, nie pomagaj. Ale trafiłem. Ej, bit.
O, to jest chyba Polak! Brat Szyszki. Polak!
I leży.
Dobra, pięknie. Tylko tym atakiem musisz trafić.
Szyszka. Brat Szyszki! To jest jego brat.
Szyszka? Brat Szyszki. <laughs> Jakie fajne nazwy.
Odbierają ty, to team polski. Nie. Nie, nie kręć się, nie kręć się, Alan. Oni się już boją. Co? Jak on ma 8?
On ma 8.
Się muszę wyleczyć.
O Jezus!
To jest. Jest jeszcze gorzej.
Spajkuś! Spajka, spajka, spajka! Jeżeli ty zginiesz, to ja mam tylko szansę wygrać. Nie, koniec naszej gry. O. Musimy jeszcze 3 rundy wygrać. Ej, zaraz dobiję.
No, 3 drugie miejsca.
Ej, no, ja zaraz dobiję 3500 pucharków.
Trzeba byłoby ci tika dobić, nie?
Co?
4000.
No, tika by się przydało.
Tik jest...
Albo megaboxa.
A przypominamy, że Alan stracił konto o 10 tysięcy pucharków.
Nie straciłem, tylko specjalnie go zacząłem nowe sobie konto, wiesz dlaczego? Bo nie miałem żadnej legendy i ten, zacząłem nowe konto.
No.
800 pucharków. Sandy. Później wieczorem Kruk. I miałem Sandy i Kruka. I było spoko, dopóki
Ej, mało ma!
nie, przez przypadek odinstalowałem Brawl Stars. Odinstalowałem Brawl Stars, no i straciłem moje konto. Myślę...
Albo nie, nie dawaj.
O, ma 7, 8,
9.
10,
20. Nie, nie, Alan, uciekamy, oni się muszą zabić.
58!
Alan, uciekajmy, oni się muszą zabić.
Jeszcze kampię.
I dobra, niech się zbiją, please.
Tak!
Alan, wchodzimy.
Jeszcze 2 rundy musimy wygrać.
15 ma.
O, skąd wiesz? O Jezu!
Uciekamy!
Jakie to było głupie. No dobra. Jeszcze musimy wygrać 2 rundy na drugim miejscu.
Albo wygrać.
Ej, brakuje mi jeszcze 2 pucharki i mam 3500.
To drugie miejsce albo trzecie.
Co? Drugie musi być.
Drugie miejsce albo trzecie dla ciebie już.
Musi być drugie, bo na trzecim jednak się nie da. Bo trzecie zajęliśmy 2 razy. Ale nie zaliczyło się.
Bibi.
Bibi, poj, poj.
Minus, ona ma mało.
Leży.
Zginęła? Uważaj! Mam tutaj...
Tu jest ten.
Mam problem.
Leży.
Błąd. Dobra, uciekaj! Uciekaj, uciekaj!
Tryb. Uciekania muszą.
Ucieczki! Tryb ucieczki! Dobra! Mamy to!
Jak to dwa?
Atakujemy ich!
Jak tak szybko?
I znowu Jessie!
Co jest? Ale dobra.
Dobra, jeszcze jedną rundę na drugim miejscu i mamy Megaboxa, widzowie. Normalnie boom. A, w ogóle zdobędę monety sobie, 50 monet. Mam 3505 pucharków. Dobra, musimy teraz się schować. Musimy zbierać power cubesów trochę i kampić.
Chodź po te skrzynki. O, tu El Primo i Colt. El Primo i Colt mamy. Colt już leży.
Pan P. Pan P. Pan P chce się kręcić, ale ja się nie kręcę.
Pomóż.
Mam pana P na łebie.
Ej, co mała? El Primo porobiłem. Cały team porobiłem.
Dobra, jeszcze 4 drużyny.
On Primo.
Dobra.
Pomóż, chodź do mnie.
Czekaj, bo ja tu mam też...
Alan, mam kolejny team, Alan, Alan. Chodź po te skrzynki.
O.
Dostał, Piper dostała. Dostała, ale no. O kurde, by dostał. Ej, Alan, uciekaj, trzeci, patrz, trzy drużyny.
Shelly, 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 Leli.
Ale uciekaj, bo trzy drużyny, uciekaj.
Chowajmy się do krzaków.
Biją.
Kampy. Kampy. Kamp.
Czy, o, uważaj. Dobra, zatrzymałem ją.
O nie, ona ulta chce użyć.
Tak, ona użyje ulta, to zrobię.
Tara! Tara użyła gadżetu.
Już nie. Oni się zabiją, ale uciekaj tu!
Uciekajmy, oni na pewno się tam pobiją.
Mhm.
Dobra, na 3, 2, 1 używamy emotki. To stań tutaj, gdzie ja. 3, 2.
A której?
Byle której. Jest! Jest! Mega boxa mamy, widzowie!
10.
Widzowie, teraz dajmy zginąć im.
Nie, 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 bijemy się, ale bijemy się. Możemy to wygrać jeszcze.
No ale nie trzeba nam wygranej, ale dobra, jak chcesz.
Ale Alan, nie, przecież nie wiem,
Lepiej spróbować. Auć!
Serio mała!
No jest! Udało się! Widzowie, Megaboxa otwieramy teraz. I mam nadzieję, że dropnie szóstka. Ja ci nie powiem co, będę po prostu... Nic nie będę mówił.
Nie powiedz mi, Alan.
Gówno. No niestety, widzowie, nagrywaliśmy tak długo, a nic nie wypadło. Wszystko na marne. A karnet koniec sezonu jest za 16 dni. Oj, zaraz mam Big Boxa, ale już nie będziemy dobijać, bo nie mam zadania. Mam zadanie na 500, ale nie będziemy dobijać. Więc widzimy się jutro o 16 będziemy nagrywać odcinek.
Tak, widzowie muszą nam się pożegnać.
No to pa. No musimy...
Pa!
Dobra, więc upewnię was, że mamy jeszcze jutro o godzinie 16.
Nagrywamy turniej.
Jutro o godzinie 16 na przykład ileś tam możecie zobaczyć odcinek dopiero świeżo nagrywany. To więc nara.
Do widzenia.